Dedykacją dla mojej najkochańszej siostry. Mam nadzieję, że mnie nie zabije. Elza! Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałam cię. Nie chowaj się. Uciekłaś gdzieś czy co? Bawiłyśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest? Czy wiesz, ulepimy dziś bałwana? Albo zrobimy coś innego. Anka, idź sobie! No to cześć! Ulepimy dziś bałwana. Na rower może wolisz iść? Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Bo do obrazów zacznę gadać tu jak nic. I tak mi jakoś ciężko samej wśród tych ścian. Tykanie zegara znieść. Elzo! Wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają co i jak. Mówią odwagi i choć ciężko mi, chcę otrzeć twoje łzy. Czy dasz mi znak? Nie mamy nic prócz siebie. Ciebie ja, ty mnie. Jak mam dalej żyć? Ulepimy dziś bałwana.
Pozdrawiam serdecznie moją siostrę.